Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku przenosimy się na malowniczą Riwierę Turecką do pięciogwiazdkowego hotelu Pine Beach Belek, znanego wcześniej jako Maritime Pine Beach Resort. Ten luksusowy obiekt to idealne miejsce na rodzinne wakacje, zlokalizowany zaledwie cztery kilometry od centrum Belek i trzydzieści pięć kilometrów od lotniska w Antalii. Na gości czeka siedemset osiemnaście komfortowych pokoi rozmieszczonych w piętnastu budynkach, otoczonych pięknie utrzymanym ogrodem. Hotel oferuje bezpośredni dostęp do szerokiej, piaszczysto-żwirowej plaży z łagodnym zejściem do morza oraz kompletnym serwisem plażowym w postaci leżaków i parasoli. Dla najmłodszych przygotowano aż trzy baseny, lunapark, miniklub oraz specjalne menu w restauracjach i krzesełka. Istnieje również możliwość skorzystania z usług opiekunki. Baseny robią ogromne wrażenie. Jeden z nich ze słoną wodą, dwa ze słodką, do tego zjeżdżalnie wodne, rwąca rzeka i trzy brodziki, z których jeden jest podgrzewany w sezonie zimowym. Goście mogą liczyć na bogaty program animacyjny, zarówno dzienny, jak i wieczorny, w tym występy w amfiteatrze, dyskoteki na plaży i różnego rodzaju pokazy. Aktywni turyści docenią szeroki wybór sportów: tenis, fitness, rowery, sporty wodne oraz rozbudowaną strefę wellness. Centrum spa oferuje kryty basen, dwie sauny, łaźnię turecką, łaźnię parową, basen z hydromasażem, masaże i rozmaite zabiegi relaksacyjne. Hotel posiada pięć restauracji, sześć barów i cukiernie, a także ogromne zaplecze konferencyjne z dwudziestoma dwiema salami. Bezpłatne Wi-Fi jest dostępne w całym obiekcie, a parking znajduje się na miejscu. Opinie gości są w większości bardzo pozytywne. Chwalą piękne otoczenie, zadbane baseny, dobrą kuchnię i komfortowe pokoje. Choć niektórzy zwracają uwagę na dominującą obecność turystów rosyjskojęzycznych, hotel zapewnia szeroką gamę udogodnień dla każdego. Pine Beach Belek to doskonały wybór dla osób szukających relaksu, rozrywki i komfortowego wypoczynku w otoczeniu śródziemnomorskiej przyrody.